Dzisiaj zapraszam Was na składanie takiej kolejki dla zjeżdżania. Do przygotowania będziemy potrzebować taką belkę, która ma szesnaście wypustek. I wszystkie te mają. Wszystkie te cztery. Takiego przegubu. Takiej belki, która ma o dwa mniej czternaście wypustek. Takiego klocka, który ma dwa wypustki. Takiego, który ma sześć. Takiego, który ma cztery. Takiego, który ma dwa. Dwóch takich drabinek. Dwóch takich słupów. Takiej belki. Dwóch takich mini płaskich klocków z dwoma wypustkami. Dwóch klocków, które mają cztery na dwa wypustki. Tu cztery. I takie dwa na trzy. I zaczniemy od tej kolejki. Wkładamy jej podwozie. Weźmiemy te, dołączam te, biorę te dwa klocki, dołączam tu, te dwa dołączam do tego. Już mamy złączone to. Potem złączam te cztery ze sobą. Potem mocuję ten przegub. Bierzemy tą belkę, która ma sześć. To, które ma dwa. Dołączam tu. Biorę tą belkę, która ma czternaście wypustek. Łączam tu. I jeszcze dołączam to tu. Potem biorę te dwa słupy, tą belkę i kładę tak. Biorę to i wkładam tu.
Biorę to, co wcześniej miałem. Kładę tu. I powstał nam taki zjazd. I tu mamy tą kolejkę. Dziękuję za wysłuchanie odcinka czwartego i zapraszam na kolejny.